Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie.
Gdy Jan został uwięziony, Jezus przyszedł do Galilei i głosił Ewangelię Bożą. Mówił: czas się wypełnił i bliskie jest Królestwo Boże. Nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Przechodząc obok jeziora Galilejskiego, ujrzał Szymona i brata Szymonowego Andrzeja, jak zarzucali sieć w jezioro. Byli bowiem rybakami. I rzekł do nich Jezus: pójdźcie za mną, a sprawię, że się staniecie rybakami ludzi. A natychmiast, porzuciwszy sieci, poszli za nim. Idąc nieco dalej, ujrzał Jakuba, syna Zebedeusza, i brata jego Jana, którzy też byli w łodzi i naprawiali sieci. Zaraz ich powołał, a oni, zostawiwszy ojca swego Zebedeusza, razem z najemnikami w łodzi, poszli za nim. Oto słowo Pańskie. Moi drodzy, rzadko pytamy samych siebie o sens swojego życia. Właściwie po co ja żyję? Do czego mnie, Boże, stworzyłeś? Jakie znaczenie ma moja praca, mój czas, moje poświęcenie? Jeśli tylko pracujemy na życie i żyjemy po to, by żyć, to czy naprawdę warto żyć? Pytają nieraz ludzie. Wydaje mi się, że jeśli nie ma czegoś znacznie ważniejszego od życia, to nie da rady pięknie żyć. Słuchajcie, podczas wizyty papieża w Polsce w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym doszło do niecodziennego spotkania. Kiedy Jan Paweł drugi zwiedzał jezioro Wigry, przypomniał sobie rodzinę Milewskich, która przed czterdziestu laty podczas wyprawy kajakowej ugościła go i poczęstowała szklanką mleka. Jedno tylko wspomnienie papieża wystarczyło, by odnaleźć tę rodzinę. Pewnego przedpołudnia samochody z biskupami z Rzymu oraz z papieżem podjechały piaszczystą drogą do położonego na uboczu gospodarstwa. Telewizja nie informowała, o czym rozmawiał papież z rolnikiem i jego rodziną.
Ale tydzień po tym wydarzeniu pan Milewski powiedział dziennikarzowi, że od czasu tej wizyty coś się w nim zmieniło. Powiedział, zrozumiałem, że zostałem powołany dokładnie do takiego życia, jakie wiodę, a nie do innego, jak myślałem do tej pory. Dawniej przeklinałem moje ubóstwo. Wydawało się, że mojemu życiu brakuje sensu. A teraz Ojciec Święty przybył do naszej rodziny i docenił nasze trudy. Od tego dnia coś się dla mnie zmieniło. Teraz idę z radością do obory, aby troszczyć się o zwierzęta. Do tej pory robiłem to tylko z poczucia obowiązku. Teraz już nie wyrzucam sobie, że moje dzieci noszą tylko używane ubrania. Kochani, zobaczmy, jak bardzo spotkanie z papieżem odmieniło życie tego człowieka. Jak to spotkanie wpłynęło na jego myślenie czy przeżywanie tego życia. Jak to spotkanie sprawiło, że jego zwyczajność, szarość życia nabrała kolorów, smaku, wartości. Słowem, nabrała nadzwyczajności. O spotkaniu, które potrafi przemienić człowieka, które potrafi nadać sens życiu, nadać mu właściwy kierunek, przypomniała nam dzisiejsza Ewangelia. Widzimy Jezusa, który przechodzi, przychodzi do prostych rybaków, którzy są utrudzeni swoją pracą. Jedni zarzucali sieci w jezioro, drudzy naprawiali swoje sieci. Jezus pragnie włączyć rybaków w swoją misję głoszenia Ewangelii. Mówi, pójdźcie za mną, a sprawię, że staniecie się rybakami ludzi. Ewangelista zaznaczy, że natychmiast zostawili wszystko. Sieci i ojca i poszli za Jezusem. Czy wiedzieli, na jaką trudną drogę życia zdecydowali się wyjść? Ile czeka na tej drodze trudu, cierpienia? Czy przewidywali, że skończy się ona podobnie jak u, u jak życie tego, który ich powołał, męczeńską śmiercią? Uwierzyli Jezusowi, dali się Jemu poprowadzić przez życie. To Bóg nadał sens i wartość ich całemu życiu. I dziś, moi kochani, każdego z nas Bóg powołuje, abyśmy wypełnili swoje życiowe zadania. Ilu jest ludzi, tyle jest powołań, tyle jest życiowych zadań. Nasze życie na ziemi to nie przypadek, ale to wielki dar Boży. Dlatego każde życie ludzkie trzeba szanować, od poczęcia aż do naturalnej śmierci. I dziś Bóg przychodzi, aby nadać naszemu życiu sens, nadać mu właściwy kierunek. Okazuje się bowiem, że prawdziwy sens życia jest poza nami, przed nami i nad nami. Tylko Bóg może wypełnić treścią i znaczeniem wszystko, nawet to, co wydaje się takie zwykłe, prozaiczne. Potrzeba tylko żywej wiary i wspaniałomyślnej współpracy z Bożą łaską.
Kiedyś słyszałem, jak jeden ksiądz opowiadał o swoim wyjeździe z młodzieżą do Zakopanego. Zaraz po wejściu do pociągu młodzi zaczęli pić. Podczas przesiadki do autobusu uzupełnili zapasy. Sam stał przy ołtarzu, modlił się. Opiekunka, która była pomysłodawcą całej tej wycieczki, siedziała w pokoju i płakała. I wreszcie trzeciego dnia udało się wyprowadzić młodzież na wycieczkę. Miał wielkie obawy, czy dojdą na szczyt, ale udało się. Szczyty pokryte były pierwszym jesiennym śniegiem, powietrze przeźroczyste, dolina skąpana w słońcu. W dali było widać wyraźnie rysy tatrzańskich grani. Usiadł i zapatrzył się. I nagle poczuł na swoim ramieniu dłoń. Usłyszał za sobą potężny głos. Stary, czemu nie powiedziałeś, że tu jest tak pięknie? Przecież byśmy nie pili te trzy dni, tylko od razu tutaj przyszli. Bo ksiądz <clears throat> po blisko piętnastu latach szedł ulicą miasta, w którym kiedyś pracował. W pewnej chwili usłyszał za sobą wołanie. Proszę księdza, proszę księdza. W jego kierunku biegł potężny mężczyzna, który ciągnął za sobą chłopca. Pamięta ksiądz? No tam na górze, ta ręka na ramieniu. Kapłan przypomniał sobie to wydarzenie. Wtedy przeżył jedno z najpiękniejszych chwil w swoim życiu. Mężczyzna powiedział do swojego syna: widzisz tego księdza? To dzięki temu księdzu twój tata jest człowiekiem. Moi kochani, tylko Pan Bóg, mimo ludzkiej słabości, potrafi nadać prawdziwy sens i wartość naszemu życiu. Jeszcze Eucharystia staje się uprzywilejowanym miejscem udzielania pozytywnej odpowiedzi na nasze powołanie. Życie jest jedno. Można je przegrać, ale można też je wygrać. Tego uczą dzisiejsi rybacy, którzy stali się apostołami Jezusa. Chcielibyśmy zatem podążyć za Chrystusem, powiedzieć na to Jego wezwanie, aby to nasze życie wygrać razem z Jezusem. Amen.